Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, drodzy walorkowie. Dlaczego tak was nazywam? Bo jesteśmy na kanale Walor. Ja mam na imię Rafał i bardzo serdecznie wszystkich witam. W sposób szczególny osoby nowe na kanale i od razu zachęta, aby zasubskrybować ten kanał i pozostać z nami może na nieco dłużej. Z założenia zajmujemy się tutaj wartościowymi treściami. Dziś w Kropelkach Nadziei przypominamy postać, która od lat inspiruje młodzież, wychowawców i ludzi wierzących na całym świecie. Święty Jan Bosko, znany jako Don Bosko. To niezwykły kapłan i apostoł młodzieży, który całe swoje życie poświęcił, by młodzi ludzie mogli odnaleźć sens, nadzieję i miłość w codziennym życiu. Święty Jan Bosko wierzył, że w każdym młodym człowieku kryje się dobro, które wystarczy odnaleźć i pielęgnować. Jego podejście do wychowania, pełne miłości i zaufania, zmieniało życie wielu młodych ludzi. Był nie tylko nauczycielem, ale też przyjacielem, który z uśmiechem mówił: wychowanie to sprawa serca. Dziś przyjrzymy się jego życiu, zasadom wychowawczym i dziełom, które przetrwały do naszych czasów, niosąc nadzieję na całym świecie. Bo jak mówi jedno z powiedzeń, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i ksiądz Bosko zawsze uśmiechnięty. Już samo to pokazuje, jakim był radosnym, uśmiechniętym człowiekiem. Jeśli uważacie, że to ważne tematy, zostańcie z nami, by je jeszcze lepiej pogłębić, a chyba warto, ponieważ z wychowaniem w jakimś stopniu to chyba każdy ma do czynienia. Przy okazji nie zapomnijcie wcisnąć paluszka do góry. Dobra, nie ma się co rozgadywać, bo i tak raczej krótko dzisiaj nie będzie, ale myślę, że warto. Zatem lecimy do tematu. Zapraszam. Kim był święty Jan Bosko? Apostoł młodzieży. Święty Jan Bosko, znany jako Don Bosko, urodził się szesnastego sierpnia tysiąc osiemset piętnastego roku w Becchi, niewielkiej wiosce w Piemoncie we Włoszech. Pochodził z biednej rodziny, a jego dzieciństwo naznaczone było trudnościami. W wieku zaledwie dwóch lat stracił ojca, co sprawiło, że wychowywała go samotnie matka Małgorzata, kobieta głęboko wierząca i pracowita.
To właśnie ona zaszczepiła w Janie miłość do Boga i bliźniego. Już jako chłopiec Jan Bosko miał niezwykły dar nawiązywania relacji z rówieśnikami. Organizował dla nich gry, zabawy, a przy okazji zachęcał do modlitwy i rozmawiał o Bogu. Jego charyzma sprawiła, że szybko zdobywał zaufanie młodych ludzi. W wieku dziewiętnastu lat podjął decyzję o wstąpieniu do seminarium duchownego, mimo licznych trudności materialnych. Święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku i od tego momentu całkowicie poświęcił się pracy z młodzieżą, zwłaszcza tą najbardziej zaniedbaną, sierotami, bezdomnymi i ubogimi dziećmi z Turynu. Don Bosko zrozumiał, że młodzież potrzebuje nie tylko duchowego wsparcia, ale także opieki, edukacji i miejsc, gdzie mogłaby się czuć bezpiecznie. Z tego powodu zakładał tak zwane oratoria, czyli miejsca modlitwy, nauki i zabawy, które stały się fundamentem jego działalności wychowawczej. Swoje ziemskie życie zakończył trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Turynie, czyli wychodzi równo sto trzydzieści siedem lat temu, pozostawiając po sobie niezwykłe dziedzictwo, które trwa do dziś. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku został kanonizowany przez papieża Piusa jedenastego jako święty Kościoła katolickiego i apostoł młodzieży. Miłość i troska o młodzież. Święty Jan Bosko, wychowawca z sercem. Święty Jan Bosko żył dla młodzieży i wierzył, że każdy młody człowiek, niezależnie od pochodzenia czy sytuacji życiowej, ma w sobie ogromny potencjał, który można odkryć i rozwijać. Jego podejście do wychowania było oparte na miłości, zaufaniu i zrozumieniu. Mówił, w każdym młodym człowieku jest punkt dostępu do dobra. Naszym zadaniem jest go odnaleźć. Don Bosko był przekonany, że młodzież potrzebuje nie tylko zasad, ale przede wszystkim relacji opartej na miłości. Jego ulubione powiedzenie brzmiało: wychowanie to sprawa serca. Zakładając oratoria, Jan Bosko stworzył miejsca, które były czymś więcej niż szkołami. Były to przestrzenie, gdzie młodzież mogła się rozwijać duchowo, intelektualnie i fizycznie. Połączenie nauki, modlitwy i zabawy było jego rewolucyjnym podejściem, które otworzyło przed wieloma młodymi ludźmi drzwi do lepszego życia.
Jedną z kluczowych zasad świętego Jana Bosko była obecność wychowawcy. Don Bosko podkreślał, że nauczyciel czy kapłan powinien być zawsze blisko młodzieży. Nie jako surowy autorytet, ale jako przyjaciel. W oratoriach spędzał czas ze swoimi wychowankami, bawiąc się, rozmawiając i uczestnicząc w ich życiu. Jeśli chcesz, by młodzi cię słuchali, mówił, muszą czuć, że ich kochasz. Jego podejście wychowawcze, znane jako system prewencyjny, opierało się na trzech filarach: rozumie, religii i miłości. Jan Bosko wierzył, że młodzież można prowadzić ku dobru nie przez karanie, ale przez ukazywanie pozytywnych wartości, budowanie zaufania i wspólne dążenie do rozwoju. Czytając o jego życiu, niemal widzimy, jak z uśmiechem pochyla się nad każdym dzieckiem, zachęca, wspiera i mówi: kochaj to, co kochają młodzi, a oni pokochają to, co ty kochasz. Święty Jan Bosko jest przykładem wychowawcy, który nie tylko uczył, ale także inspirował i pokazywał młodzieży, że życie ma sens, jeśli oparte jest na wierze, nadziei i miłości. System prewencyjny świętego Jana Bosko. Wychowanie oparte na miłości, rozumie i religii. Święty Jan Bosko opracował tak zwany system prewencyjny, który do dziś inspiruje wychowawców, nauczycieli i rodziców. Jego metoda nie opierała się na surowych karach czy przymusie, ale na miłości, zaufaniu i budowaniu relacji. Podstawą wychowania według księdza Bosko były trzy filary: rozum, religia i miłość. Wychowanie powinno być dialogiem i budzeniem sumienia, a nie narzucaniem reguł. Święty Jan Bosko nie wymuszał posłuszeństwa. On tłumaczył młodzieży, dlaczego pewne zachowania są dobre, a inne prowadzą do zguby. Wierzył, że młodzi muszą wiedzieć, że są kochani i że wychowawca powinien być dla nich przyjacielem, a nie tylko nauczycielem. Dla Don Bosko życie duchowe było fundamentem. Zachęcał młodzież do życia w łasce Bożej, regularnej modlitwy i uczestnictwa w sakramentach. Powtarzał: stańcie się przyjaciółmi Jezusa, a zobaczycie, jak piękne stanie się wasze życie.
Najważniejsza jednak była miłość. Wychowanie to sprawa serca, mówił. Młodzież nie tylko trzeba nauczać, ale przede wszystkim kochać. Wychowawca powinien być blisko swoich podopiecznych, uczestniczyć w ich życiu, interesować się ich sprawami. Relacja oparta na miłości dawała wychowawcy autorytet i możliwość kształtowania serc. Don Bosko nie rządził z daleka. On był obecny, towarzyszył swoim wychowankom, spędzał z nimi czas, bawił się, rozmawiał i prowadził ich przez życie. Wiedział, że radość i zabawa mogą być skutecznymi narzędziami wychowawczymi. W atmosferze dobra i szczęścia młodzież uczyła się wartości chrześcijańskich o wiele skuteczniej niż pod presją surowych zasad. W jego systemie zapobieganie było ważniejsze niż karanie. Wychowanie miało polegać na budowaniu pozytywnych nawyków i dawaniu dobrego przykładu. Ksiądz Bosko wierzył, że jeśli młody człowiek będzie otoczony miłością i dobrymi wzorcami, sam wybierze właściwą drogę. Jego podejście było rewolucyjne, szczególnie w czasach, gdy dominowały surowe metody wychowawcze. System prewencyjny Don Bosko sprawił, że młodzież w jego oratoriach nie tylko unikała złych wpływów, ale rozwijała swoje talenty i stawała się odpowiedzialnymi, pełnymi wiary ludźmi. Spójrzmy, jak to wygląda w naszym otoczeniu. Czy my również pamiętamy, że wychowanie to nie tylko przekazywanie wiedzy, ale przede wszystkim budowanie relacji? Może warto dziś zastanowić się, jak te zasady można stosować w naszym życiu. Czy to w rodzinie, czy w szkole, czy w wspólnocie. Jakżeby się chciało zrobić z tego jakiś obowiązkowy punkt szkoleniowy dla wszystkich, którzy cokolwiek mają wspólnego z wychowaniem. To by z pewnością zmniejszyło ilość narzekania na tak zwaną złą młodzież. Ach, jakżeby to pięknie było, gdyby w ten sposób do edukacji i wychowania podchodzono w placówkach edukacyjnych albo jeszcze wyżej, w ministerstwie. Zamiast kombinować, jak tu wyrugować z życia uczniów wartości chrześcijańskie, co się objawia pomysłami związanymi z wyrzuceniem religii ze szkół. A jakby jeszcze tego było mało, chęcią zastąpienia tych treści takimi, które nie tylko z wychowaniem w wartościach nic nie mają wspólnego, to jeszcze są ich zupełnym zaprzeczeniem.
Święty Jan Bosko, ojciec Salezjanów i młodzieży, jego dzieła i spuścizna. Święty Jan Bosko nie tylko inspirował młodych swoim życiem i słowami, ale także stworzył struktury, które przetrwały po jego śmierci i nadal działają na całym świecie. Największym dziełem jego życia było założenie Zgromadzenia Salezjanów, wspólnoty kapłanów i braci, którzy kontynuują jego misję troski o młodzież. Zgromadzenie Salezjanów zostało założone w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Turynie. Don Bosko zebrał wokół siebie grupę współpracowników, którzy podzielali jego pasję do wychowania młodzieży i pracy duszpasterskiej. Salezjanie stali się obecni w szkołach, oratoriach i placówkach wychowawczych, tworząc miejsca, w których młodzi ludzie mogli rozwijać się duchowo, intelektualnie i społecznie. Nie poprzestał jednak na tym. Razem z Marią Dominiką Mazzarello założył także zgromadzenie Córek Maryi Wspomożycielki Wiernych, które skierowało swoją misję na edukację i opiekę nad dziewczętami. Święty Jan Bosko był także autorem licznych publikacji i pism skierowanych zarówno do młodzieży, jak i wychowawców. Pisał proste książki, broszury, które pomagały młodym ludziom rozwijać życie duchowe i unikać niebezpieczeństw. Jego dzieła cechowały się prostotą i bezpośrednim językiem, co sprawiało, że były łatwo przyswajalne. Dziś Salezjanie i Salezjanki są obecni w ponad stu trzydziestu krajach, kontynuując misję swojego założyciela. Prowadzą szkoły, oratoria, parafie, domy dziecka, a także ośrodki młodzieżowe w najtrudniejszych zakątkach świata. Jego spuścizna to nie tylko zgromadzenia zakonne, ale przede wszystkim sposób patrzenia na młodzież z miłością, zrozumieniem i wiarą w ich możliwości. Don Bosko zostawił po sobie przesłanie, które inspiruje nie tylko wychowawców, ale każdego, kto chce wnosić dobro w życie innych. Niech się nie martwi ten, kto całe swoje życie poświęca dla dobra młodych. W końcu wszystko to zostanie wynagrodzone. Czy my, patrząc na jego życie, potrafimy wnieść w świat coś z tej miłości i troski, które tak bardzo charakteryzowały świętego Jana Bosko?
Przesłanie dla każdego z nas. Czego możemy się nauczyć od świętego Jana Bosko? Życie świętego Jana Bosko to inspiracja, która wykracza poza czasy, w których żył. Jego miłość do młodzieży, wiara w dobro w każdym człowieku i rewolucyjne podejście do wychowania mogą być wskazówką dla nas wszystkich, niezależnie od tego, czy jesteśmy rodzicami, nauczycielami, czy po prostu chcemy wnosić dobro w życie innych. Kilka rad i wskazówek. Po pierwsze, patrz sercem. Don Bosko uczył, że kluczem do pracy z ludźmi jest miłość i zrozumienie. Zamiast surowych zasad wybierał bliskość i relacje. Może warto zastanowić się, czy w naszym codziennym życiu pamiętamy o tym, by patrzeć na ludzi z miłością i szukać w nich dobra? Po drugie, bądź obecny. Święty Jan Bosko nie był tylko autorytetem, był przyjacielem dla swoich wychowanków. Wiedział, że młodzi ludzie potrzebują kogoś, kto będzie z nimi, kto ich wysłucha i zrozumie. Czy my potrafimy znaleźć czas, by być naprawdę obecni dla naszych bliskich, dzieci czy przyjaciół? Po trzecie, wierz w potencjał innych. Don Bosko wierzył, że każdy młody człowiek ma w sobie coś wyjątkowego. Jego zadaniem było pomóc im to odkryć. Może i my możemy zastanowić się, jak wspierać innych w ich rozwoju i wierzyć, że potrafią osiągnąć więcej, niż sami o sobie myślą. Po czwarte, trzymaj się wartości. Dla Don Bosko fundamentem życia była wiara. Regularna modlitwa, uczestnictwo w sakramentach i życie zgodne z Ewangelią były dla niego nieodłączną częścią codzienności. Może i tu warto zapytać siebie, czy nasza wiara jest obecna w naszym codziennym życiu? Po piąte, działaj z nadzieją. Jan Bosko nigdy nie rezygnował, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Jego życie przypomina nam, że nadzieja to siła, która pomaga pokonywać wszelkie przeszkody. Może to zachęta, by nie zniechęcać się w trudnych chwilach i wierzyć, że dobro zawsze zwycięży. Święty Jan Bosko pokazał, że miłość, wiara i zaangażowanie mogą zmienić życie innych ludzi. Jego przykład to przypomnienie, że każdy z nas może być światłem dla innych. W domu, w pracy, w społeczności.
I tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Przyjrzeliśmy się życiu i dziełom świętego Jana Bosko, człowieka, który swoim życiem pokazał, jak wielką moc ma miłość, wiara i zaangażowanie. Jego zasady wychowawcze oparte na rozumie, religii i miłości inspirują nas do dziś i przypominają, że wychowanie to naprawdę ważna sprawa i to sprawa serca. Chciałbym podzielić się z wami małą ciekawostką. Kiedyś miałem okazję uczestniczyć w rekolekcjach u Salezjanów i rzeczywiście dało się tam poczuć wpływ charyzmatu świętego Jana Bosko. To, co pozostawił po sobie, żyje w jego dziełach i w sercach tych, którzy kontynuują jego misję. Tak sobie myślę, że dzisiaj was tak wymęczyłem podwójnie, że jutro sobie nieco odpoczniemy od kropelek nadziei. Byle nie od samej nadziei. Ale zapraszam was na kolejne spotkanie w niedzielę. To będzie kolejny czas refleksji, który z pewnością wzmocni nasze serca i wiarę. Życzę wam pięknego dnia, pełnego pokoju, dobra i radości. No i nie zapominajmy o nadziei. Do zobaczenia. Szczęść Boże. Zaproszenie do radości. Z dziejów apostolskich. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Słowa Pawła szóstego. W chwili, w której wierzący na całym świecie przygotowują się do obchodzenia przyjścia Ducha Świętego, zachęcamy was, byście błagali o dar radości, aby radość została wlana w wasze serca wraz z miłością, której jest owocem, przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Radość paschalna to nie tylko radość z możliwej przemiany, to także radość z nowej obecności zmartwychwstałego Chrystusa, który daje swoim uczniom Ducha Świętego, aby pozostał w nich. Tak więc Duch Święty został dany Kościołowi jako niewyczerpane źródło radości oblubienicy uwielbionego Chrystusa. Chrześcijanin wie, że ten Duch będzie zawsze obecny w historii. Źródło nadziei, które objawiło się w dniu zesłania Ducha Świętego, nigdy nie wyschnie.